Tutaj, życzeniowo działania władz i społeczności wobec powodzi powinny opierać się na przejrzystości, współpracy i długofalowej strategii. Władze powinny jasno i regularnie informować mieszkańców o zagrożeniach, planach i wydatkach, a także inwestować w realne zabezpieczenia od dużych i małych zbiorników retencyjnych po sprawne systemy kanalizacji i wczesnego ostrzegania. Kluczowe byłoby też planowanie przestrzenne, które nie pozwala na zabudowę terenów zalewowych i tworzy innowacyjne systemy obsługi nadmiarowej wody opadowej. Społeczność zaś powinna utrzymywać czujność i solidarność, uczestniczyć w konsultacjach i ćwiczeniach ewakuacyjnych, wspierać się wzajemnie w kryzysie i wymagać od władz konsekwentnego działania. Idealnie powódź byłaby traktowana nie jako nagły kataklizm, lecz jako ryzyko, na które wszyscy, instytucje i mieszkańcy, są przygotowani. Niestety wszelkie koncepcje życzeniowe w Tutaju pozostają jedynie w sferze marzeń.